Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj zabawimy się paletą Frogs and Roses. Piękna, prawda? Jeżeli jesteście ciekawi, jaki makijaż dzisiaj powstanie, koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, tak prezentuje się opakowanie i dla mnie tak by mogła wyglądać paleta, bo jest przepiękne, jest po prostu przekozackie. No po prostu, no spójrzcie, jakie to jest piękne. Mamy tutaj piękną Izabelę, która jest przepiękną kobietą po prostu. Ja trafiłam do niej od innej pięknej kobiety, czyli od Lady Sariel, czyli od Sarny. No obie mają ten gotycki vibe, który ja uwielbiam, też trochę fantasy, więc mój klimat bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o samą paletę, bo o palecie mamy mówić, no to ona prezentuje się w ten sposób, czyli ma takie pudrowo-różowe opakowanie i biały napis. Na szczęście Izabela przewidziała to i załatwiła nam naklejeczki, więc na pewno swoją paletę przyozdobię. Bo mamy tutaj na tych naklejkach, jak widać, żabki, różyczki, napisy, wszystko, co tygryski lubią. Jeżeli chodzi o samą paletę, no to paleta zawiera oczywiście folijkę zabezpieczającą, lusterko, które Wam zagięłam, jest takie bardzo wąziutkie, o, widzicie? Takie wąziuteńkie. Paleta zawiera 5 cieni, 2 błyski i 3 maty. No, ta paleta po prostu mówi do moich czerwonych włosów, no, po prostu. No, ale może przejdźmy do swatchy. Kochani, tak prezentują się swatche. A tak na paluszkach. Tutaj mamy najciemniejszy, czy piątka, czwórka, <laughs> zielony i trójeczka, szampański, dwójeczka, no i różyk, jedyneczka. Kochani, jak widzicie, przygasiłam teraz lampę, żeby było widać lepiej kolor swatchy. Tak jak się prezentują swatche. No, dla mnie są obłędne, a tutaj mamy kolorki na paluszkach. Tutaj ten brązik, ten zielony, jasno-zielona trójeczka, szampański błysk i różyk. To co, kochani, zbliżam Was do siebie i zaczynamy makijaż. Kochani, jak widzicie, zbliżam już Was do siebie. Na powiekach mam już nałożoną bazę, jest to baza z P. Louise w kolorze 05 i pod łukiem brwiowym nałożyłam cień rozjaśniacz z Glam Shopu, ze względu na to, że w tej palecie nie ma matowego beżu. No jest oczywiście ten jaśniutki różowy, no ale jakbym go nałożyła pod łuk brwiowy, mogło to by wyglądać niedobrze, a zależy mi na tym, żeby wycisnąć z tej palety jak najwięcej się da. No i jeśli chodzi o paletę, no to zacznę sobie od tego zielonego, jaśniutkiego i użyję sobie do nałożenia go ponad załamanie powieki i w zewnętrzny kącik pędzla O106. Będę się próbowała malować do tego lusterka, no zobaczymy, jak mi wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będę nic zasłaniać.
Zieleń nałożona, teraz przechodzę sobie do pędzla O115 i nałożę sobie ten różowy, brzoskwiniowy cień do rozblendowania granic tego zielonego. Przechodzę sobie do takiego małego pędzla kuleczkowego z setu złotego z Glam Shopu i tam nałożyłam właśnie ten cień rozjaśniacz i jeszcze raz sobie poprawię tutaj przestrzeń pod łukiem brwiowym. W sumie nie powiedziałam wam tak, jeżeli chodzi o ten róż, spoko, bardzo ładnie mi rozblendował. Natomiast jeżeli chodzi o tą zieleń, to na tym oku było wszystko w porządku, natomiast na tym zaczęły mi się robić w tym miejscu, nie wiem, czy to będzie widać, ale takie drobne prześwity, takie plamki. Zobaczymy, jak będzie, jak nałożymy trzeci cień, bo trzeci cień wiecie, że jest zwykle przy tanich markach kluczowy, czy on się przyczepi, czy też nie. No bo wiadomo, że ta paleta droga nie była, no bo ja za nią zapłaciłam poniżej 30 zł. Przejdę teraz sobie do pędzla Hakuro J508 i nałożę ten brąz w zewnętrzny kącik i w samo załamanie powieki. Wracam sobie do zieleni. Tutaj sobie to przeczyszczę, co mi się wyjechało za daleko. No jeżeli chodzi o ten brązik, no to niestety tak samo jak ten zielony. Troszkę mi sprawiał trudności, troszkę mi plamił. Tu w ogóle, ja wiem, że wewnętrzny kącik mi troszkę płynie, ale mimo wszystko no cień mi się odklejał. Robił trochę takie błotko i są prześwity, że z matów, szczerze mówiąc, może ja jestem zbyt rozpieszczona matami Glam Shopu, ale no niestety te maty no nie są aż tak łatwe. Da się nimi umalować jak najbardziej, ale nie są aż tak łatwe. Jeżeli chodzi o ten brąz, to on w ogóle zmienia na powiece kolor. Ja wiem, że go nakładam też na ten zielony, ale nie wiem, czy to teraz widać w kamerze, ale jest dużo chłodniejszy niż w palecie. W palecie ma więcej ciepłych tonów. I co jest ciekawe, jak go wklepuję, to jest ciepły, a jak zaczynam go rozcierać, zaczyna się robić chłodny. Dziwne. Czyli nawet mi się to podoba, bo ja wolę chłodniejsze, ale dziwne.
To co, przechodzimy do najważniejszego, czyli do tego błysku. Zobaczymy, czy błysk mnie porwie, czy mnie przekona do tej palety. Bardzo bym chciała. Biorę pędzel GB15 z Glam Shopu. Najpierw spróbuję pędzlem, jeżeli nie będzie chciało, to potem przejdę na palec. Daję radę. Nie mam żadnej bazy, bo ta z P. Louise już dawno wyschła. Nie mam żadnego kleju. Tak na sucho po prostu nakładam, żeby nie było, że faworyzuję cokolwiek, bo lubię youtuberkę. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Tu bez żadnej bazy, nie pomagam. Co będzie, to będzie. Tak, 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 na to liczyłam w tej palecie. Ten błysk jest super. Naprawdę jest super. Bez żadnego problemu się nałożył. Bez problemu się rozcierał. Jest super. Wrócę sobie do tego brąziku. Troszkę sobie tutaj spróbuję odrobinę tych drobinek jakby przenieść, ale tak wiecie, żeby to się wszystko fajnie przenikało. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie w ogóle. Sobie dołożę troszkę tego brązu na ten zieleń. Zobaczymy, czy coś to zmieni. O, fajnie, jest dobrze. Zacieram granicę. Jest dobrze. Jeszcze troszeczkę tego zielonego sobie, pędzlem od zielonego wezmę sobie tą górę, wezmę. Mogą się nawet jakieś drobinki przenieść, mi się tam to podoba, jak tak się chociaż coś dzieje. Trochę dołożę sobie tu, bo jakby mi znikło. Może roztarłam za bardzo tym różowym. Teraz przejdę sobie do pędzla DS16 i tą 03 jeszcze sobie nałożę na dolną powiekę w strony wewnętrznego kącika. Wracam sobie do brąziku i troszkę jeszcze przy linii rzęs zewnętrznym. I teraz na pędzel O117, czyli taki malutki języczkowy, nałożę cień 02, czyli ten błyszczący w wewnętrzne kąciki. Oj, za dużo nabrałam. Wracam sobie jeszcze do tego matowego beżu, czyli rozjaśniacza. Tutaj sobie troszkę przeczyszczę, bo za daleko poleciałam, nie, aż tak nie chcę. Różyk, czyli jedyneczka.
Całkiem spoko. Biorę płyn micelarny, płatek kosmetyczny, składam na pół i przeczyszczam sobie osyp, bo trochę tego się osypało, no ale tak to bywa. Wiecie dobrze, że ja sobie nie szczędzę kosmetyków. To co, kochani, ja wytuszuję rzęsy, przykleję sztuczne i wracam do Was na podsumowanie. Stwierdziłam, że jeszcze na chwilę wrócę i pokażę Wam swatche podkładów, bo kupiłam podkłady z AA te Go Green. One są polecane przez piggypeg i to jest 99% składników pochodzenia naturalnego. No i tutaj, jak widzicie, to jest jasny. Zobaczymy, czy ciemnieją, bo już przed chwilą nałożyłam te swatche. Naturalny i ciemny. Odrobinę, tak powiedzmy o 1/4 tonu ciemnieją. Najbardziej ciemnieje ten jasny, że jasny faktycznie mocniej ciemnieje, natomiast naturalny troszeczkę ciemny właściwie prawie wcale. Wiem, że teraz w kamerze się wydaje, jakby ten naturalny był dla mnie najlepszy, ale jak rozetrę ten jasny i on mi ściemnieje, to myślę, że będzie wtedy idealny. Więc wykańczam makijaż i wracam na podsumowanie. Kochani, wracam do Was, ale jeszcze nie na podsumowanie, bo jak widzicie, jestem mało różowa, mało matowa jak na mnie. A to dlatego, że sobie przypomniałam, że w swoim filmie Izabela mówiła, że ona tego cienia, tej jedyneczki używa jako różu, a dwójeczki jako rozświetlacza. No, muszę to sprawdzić, koniecznie. Więc zacznijmy sobie od różu. Wezmę taki spłaszczony pędzelek, to jest, on był w secie Holo i nałożę sobie ten cień numer 1 jako róż. No zobaczymy, czy się sprawdzi. To nawet nie jest takie głupie. O, jakie to piękne! Niech mnie ktoś powstrzyma. A nie, Izabela też daje dużo. No, ale ja już chyba zaczynam przesadzać, ale jest po prostu wow. To przechodzimy do pędzla T128 z Glam Shopu, to jest ta nowa kolekcja, no i do cienia numer 2. I sprawdzamy, jak się sprawdzi jako rozświetlacz. Wow, grubo. No, jest nieźle. Wracam sobie do tego pędzla O115 i do cienia numer 1 rozblendowuję dolną powiekę.
Biorę taki maleńki pędzelek, to jest DS17 i tutaj sobie jeszcze dopracowuję zewnętrzny kącik. Oczywiście, no super, osypało mi się. Bosko. Nie nawykłam do tego. Zobaczcie, po prostu mam odruch patrzenia w dół, jak mi się cienie osypują, żeby osypywało się na stół, a nie na moje policzki. I przez to tak nieszczęśliwie wychodzi. Dobra. Ale dało się bez problemu zmieścić, jest ok. Coś dzisiaj mam problem z symetrią. Chyba już jest za późno na makijaż, bo już jest no grubo po północy. A ja jutro na 9:00 na masaż. No ale chcę dla Was nagrać. No i jeszcze mam jeden pomysł. Glam Glue 717. No i dwójeczko, pokaż, ile się z Ciebie da wyciągnąć. Okej. Da się sporo. Mgiełeczka Bielenda Academy w kolorze Nude, tylko przelana do pojemnika od Soraya Plante. Trochę przesadziłam. Kochani, no to czas na podsumowanie, jak mi się pracowało z tą paletą. Ale zanim powiem szczegóły, no to wiecie, że najbardziej urzekł mnie ten cień. No jest po prostu obłędny. To jest po prostu zieleń ze złotym połyskiem, który jest obłędny. Z racji tego, że jestem czerwonowłosa, mam ciut fioła na punkcie zielonych cieni, <laughs> tak delikatnie mówiąc. Więc postanowiłam wyciągnąć kilka cieni z Glam Shopu, żeby Wam porównać, czy w Glam Shopie jest taki cień, bo w końcu Glam-shop ma tyle cieni. Weźmy, zacznijmy od palety w zielone. Wydawałoby się, że cień Meszek, czyli ten tutaj, jest podobny. Jest podobny, ale jest ze srebrzystą drobiną, a nie ze złotą. Więc to nie jest to. Obok jest cień Nektar, który już wypada bardzo złoto. To nie jest też to. Mamy też, kolejna uwalona paleta, ostrzegam, Retro, która powstała we współpracy z Karoliną Ziętek. I w Retro jest Elizabeth.
I też to nie jest to. Pomimo tego, że jest to ciemna zieleń, to ona nie ma w ogóle drobiny. Jak powiedziałam, może pójdźmy klasyką. Może turbomięta. Też nie, bardziej srebrzysta. No to może chlorofil. Też nie. Jak widać. No i ostatnia zieleń, jaką mam z Glam Shopu, czyli Fata Morgana. Ta jest nieroztarta. Ja ją teraz sobie tutaj rozetrę. Byłaby prawie, prawie, ale ma troszeczkę niebieskich tonów. Widzicie? To staram się Wam pokazać. O. Widzicie? Ona jest jednak chłodniejsza. Cień od Izy jest jednak ze złotą drobiną. To tyle z porównania. No to teraz mogę mówić o cieniach. No to zacznijmy od tego różowego. Na powiece cień jak cień, nie zrobił jakiegoś piorunującego wrażenia. Ładny, fajny do dziennych makijaży. Ale jako róż, wow. Po prostu wow. Ten błyszczący w wewnętrznych kącikach bardzo mi się podoba, ale w formie rozświetlacza też jest interesujący. Zieleń. No ja byłam zauroczona tą zielenią, natomiast muszę powiedzieć, że troszkę mi się nią trudno pracowało. Bo zdarzało się, że w niektórych miejscach się pigment mocniej przyczepiał, w niektórych słabiej. Może to też jest powodem to, że ja dzisiaj nie mam najlepszego dnia na makijaż. Wszystko, co mogło pójść nie tak, szło. No, ale pewnie dlatego, że jestem zmęczona. No, ale muszę powiedzieć, że w ostatecznym rozrachunku myślę, że wygląda to całkiem spoko. I jestem całkiem zadowolona. Cień czwarty. Czy ja muszę coś mówić? Wiecie, że jestem nim oczarowana i na bank będę go używać, bo jest ekstremalnie cudowny. No i ten brąz. Z nim też miałam trochę problem, bo on właśnie ciepło wypada w palecie, na powiece trochę chłodniej, jak przy rozcieraniu. Też zdecydowanie chłodniej, jak się połączy z tym zielonym, co jest w ogóle ciekawe. Ale ogółem całkiem spoko cień. Czy warto kupić tą paletę? Tak. W ostatecznym rozrachunku tak. Mimo tego, że tematy były dla mnie dość trudne, pamiętajcie, ja nie jestem profesjonalistą, jestem samoukiem. Więc ja tutaj się wypowiadam po prostu jako zwykły śmiertelnik, a nie jako makijażysta, wizażysta czy inna osoba, która zajmuje się makijażem. I mi się sprawiały te dwa cienie problem, ale ta paleta kosztuje poniżej 30 zł.
Za tą cenę mamy 5 cieni wspaniale do siebie pasujących, skomponowanych idealnie, bardzo kreatywnie. Jest to paleta, która ma lusterko, jest mała, poręczna. Jeszcze do tego są naklejki, żeby móc samemu się wyżyć artystycznie. <laughs> I żeby było fajnie, można znaleźć łatwo tą paletę wśród innych, na przykład jeżeli macie więcej palet MIYO. Muszę powiedzieć, że za tą cenę jak najbardziej. Owszem, w tej cenie ma Eveline też palety, no bo ostatnio Wam prezentowałam Neon Lights. I ta paleta ma, wydaje mi się, lepsze maty, ale tutaj te błyski po prostu rządzą, a ten cień jako róż. O! Teraz Wam jeszcze przygaszę światło, żeby było lepiej widać kolory. Jeżeli chodzi o pozostałe kosmetyki, które dzisiaj użyłam w makijażu, no to wytuszowałam rzęsy Catchy Eye Drama i przykleiłam rzęsy z Glam Shopu model Flirt na nowym kleju z Glam Shopu. Jeżeli chodzi o podkład, no to tak jak Wam pokazywałam, Go Green z AA, no muszę powiedzieć, że przeceniłam możliwości jego ciemnienia. Musiałam jednak dodać trochę tego naturalnego do tego jasnego i muszę powiedzieć, że ten jasny, jak nałożyłam pierwszą warstwę taką cieniutką, wyglądał tak turbo naturalnie, że wow, naprawdę wow. I nie była ta skóra taka mocno świecąca, bo zwykle przy takich właśnie naturalnych podkładach ta skóra jest dosyć mocno świecąca. Tutaj była w bardzo fajnym, nie tępym macie, ale macie. I jak dodałam sobie pompkę tego naturalnego na wierzch, oto uzyskałam po prostu idealny odcień, taki piaskowy, fajny. Jestem nim zachwycona. I muszę powiedzieć, że będę z tego korzystać, bo naprawdę bardzo mi się podoba. Korektor, którego użyłam, to był Hean Camouflage. Jego mam w kolorze Papirus 62. Bronzer jest z paletki z Glam Shopu, tej co była w kalendarzu adwentowym. No i pomadka na ustach Wabik i błyszczyk Całus. No i to chyba wszystko, resztę widzieliście. Tak jeszcze się rozglądam. A! Jeszcze jedno. Pudry. <laughs> Puder pod oczy z Glam Shopu i puder Lancôme na całą twarz. To jest ten Long Time No Shine. Całkiem dobrze mi się sprawdza, no chcę go wykorzystać, mam pełne opakowanie, a stoi chyba od roku. <laughs> Więc czas na niego, żeby go zacząć zużywać. Kochani, koniecznie dajcie mi znać, Co sądzicie o makijażu? Jak Wam się podoba? Co sądzicie o palecie? Czy Wam się podoba, czy też nie? No ja jestem bardzo zadowolona z tej palety, bardzo mi się podoba. Chociaż naprawdę ja bym chciała, że ona była w tym opakowaniu. No, chciałabym mieć piękną Izę na opakowaniu <laughs> od palety. No i ja jestem zauroczona jej urodą, jej sztuką makijażu w ogóle. Izabela, jeżeli kiedykolwiek trafisz na ten film, to ja naprawdę serdecznie, z całego serducha Ci gratuluję. Zasłużyłaś na stworzenie takiego swojego dziecka. Jest ono wykonane bardzo, bardzo dobrze. Wiem, że pewne koszty, tak, no bo wiadomo, że to jest tania paleta, mogły trochę Cię ograniczyć, chociaż ja widziałam, jak te cienie pracowały u Ciebie na filmie, więc możliwe, że to jest kwestia moich umiejętności, tak, że ja jestem za słaba w te klocki i może coś źle zrobiłam, może źle rozłożyłam bazę, że trochę że ciężej mi się pracowało z tymi dwoma matami, ale reszta cieni to jest po prostu nawet dla takiego laika jak ja, wow. W ogóle jesteś tak szalenie utalentowaną kobietą pod względem makijażowym, fotograficznym, tak? Bo twoje zdjęcia to jest po prostu mistrzostwo świata. Moim małym marzeniem jest po prostu kiedyś wyjechać do Warszawy po tej całej pandemii i trafić po prostu przed obiektyw twojego aparatu. W dowolnej elfickiej sukni sobie tam wybierzesz. <laughs> Naprawdę cudo tworzysz, po prostu świetne, klimatyczne, pełne pasji zdjęcia, pełne pasji makijaże. Twoje cut crease'y to jest po prostu głowa mała, tak? To jest perfekcja w każdym calu, tam jest idealne rozblendowanie. Ja nie wiem, ile godzin tworzysz te makijaże, ale są po prostu wow, naprawdę wow. Mam nadzieję, że kiedykolwiek mi się uda osiągnąć ten poziom, który ty masz w tej chwili. I nie zwalniaj tempa, bo dajesz czadu, laska, i trzymaj tak dalej. Moim małym marzeniem też jest, żeby Glam-shop wziął cię na współpracę i żebyś stworzyła u nich róż do policzków, bo to jest po prostu tutaj, co stworzyłaś. Ja ten cień tak zużyję. Albo MIYO w ogóle. Idźcie za ciosem, niech ona tworzy duo, rozświetlacz i róż. Naprawdę. Rozejdzie się jak ciepłe bułeczki. Naprawdę. Bo sama kupię chyba z 3 opakowania, bo jest to tak świetne. Naprawdę. Wow. Dobra, nagadałam się. Pewnie Izabela nigdy tego nie zobaczy, no ale musiałam. Po prostu musiałam. Mam nadzieję, że moi widzowie mi to wybaczą, <laughs> ale musiałam, bo no jestem zafascynowana tą kobietą. Jest szalenie utalentowana.
kreatywna i wspaniała najzwyczajniej w świecie. Kochani, piszcie, czy kupicie tą paletę, czy Wam się podoba, czy jesteście ciekawi, tak, jak się z tym pracuje. Pamiętajcie, że te palety pewnie będą dostępne w Kontigo, bo w Kontigo stacjonarnie jest MIYO, więc pewnie będą dostępne. Drugiej palety, która powstała w tym samym czasie, Chill Star, chyba, tak się nazywa, jejku, nie wiem. Jeżeli coś przekręciłam, to przepraszam. Nie kupowałam, no bo fioletowych cieni mam od groma i trochę, a jak widzieliście, na zielenie zawsze się znajdzie miejsce w moim serduszku. Kochani, piszcie do mnie w komentarzach, tam na Was czekam. Pamiętajcie, żeby mi kliknąć łapkę w górę, bo jest 2:00 w nocy, a chcę, po prostu nagrywam ze względu na to, że chcę Wam to jak najszybciej wrzucić, żebyście zobaczyli tą nowość jak najszybciej. Proszę, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to tam jest taki guziczek, warto go wcisnąć, można też wcisnąć dzwoneczek, bo moje filmy pojawiają się nieregularnie, no bo ja pracuję. A z tego, że jutro idę do pracy, to ściskam Was bardzo mocno, trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i do następnego. Pa, pa!